Czołem, nogą, dupą. Cześć, tutaj Damian i jak już pewnie się domyślacie, coś poszło nie tak. Dzisiaj opowiem wam historię o tym, jak chciałem nagrać trzecią rundę draftu oraz o tym, jak chciałem nagrać kolejny odcinek Back to Glory, który, jakby nie patrzeć, mi wyszedł, ale wolę go przedstawić w takiej formie, więc dobrze. Trzecia runda. Mecz z dosyć przeciętnym składem, Aguero na napadzie, jednak ten przeciętny skład zdobywa bramkę w szóstej minucie i przez to przegrywam, jednak znacie mnie. Ja bym się nie poddał tak szybko, jako że jestem wspaniałym dryblerem, strzelaczem, podawaczem, uderzyłem Messim. Kilka sekund po tym, jak straciłem pierwszego gola, mieliśmy remis i nie ukrywam, ja byłem zadowolonym człowiekiem, ludzie. Tak patrzę, no nie wierzyliście we mnie do końca wczoraj, no to kurde, udowodniłem hejterom swoje umiejętności. I wiecie, co jest najlepsze? Że ja grałem nawet dobrze. Tylko te uderzenie Pogbą mi nie wyszło, cholera. Postawiłem na Francuza, ponieważ co jak co, on jest niesamowity. Tutaj szczerze nie mam pojęcia, co się wydarzyło. A, racja. Bramkarz przeciwnika podał mi piłkę, Dybala nad bramkarzem. Było dwa do jednego i właśnie dlatego go cholera wygrałem, bo pięknie mi się zgrywał z Pogbą i go potrzebowałem, ale co z tego kuźwa, skoro zostałem wyrzucony. Tak jest, draft się kończy na drugim zwycięstwie, dostaję fantastyczny... Neuer! Nie, trap kuźwa. W drugiej paczce trafiam, mm, tak jest, fantastyczny piłkarz, no to w tym momencie stwierdziłem, dobra, nagram sobie Back to Glory. No bo stwierdziłem, że dobra, nie wypuszczę takiego filmu z draftu, a chciałem naprawdę dobrze, no to patrzę, okej, tam Jonas, przeciwnik miał pecha, na samym początku trafił w poprzeczkę, no mógł poczuć się jak ja wczoraj, ale ja, ja fantastycznym graczem jestem. Tak samo jak Słowacki wielkim poetą był, Krychowiak! Na jeden do zera i będę z wami szczery, ten odcinek, właściwie ten film to nie jest odcinek, to, to jest jakiś miszmasz, należał właśnie do Grzesia. Fantastyczne wykończenie, a to dopiero początek jego nieprawdopodobnych występów. No oczywiście przypadkowo, bo piłka odbiła się od przeciwnika, no ale tutaj Stoiczkow pokazał, że przypadkowym graczem nie jestem. Genialne uderzenie z linii pola karnego i w trzydziestej siódmej minucie było już dwa do zera, a ja, a ja byłem dumny ze swoich piłkarzy. No niestety tutaj zachowałem się jak ameba, rzut karny dla przeciwnika, dwa do jednego i zacząłem się bać, no bo kurde, dobra, taki Hulk trafia, on ma jeszcze kilku innych ciekawych piłkarzy, to końcówka tego meczu może być emocjonująca, ale nie, nie była, ponieważ wygrałem dwa do jednego, więc zastanawiacie się, co tutaj poszło nie tak, no głównie dlatego, że wygrałem tylko dwa do jednego z takim zespołem w lidze czwartej, byłem niezadowolony, ale koniec końców trzy punkty trafiają na moje konto, ogółem punktów ulepszenia mam dziewiętnaście, kolejna drużyna Bundesliga, Kruse oraz Aubameyang, dla odmiany mój przeciwnik zdobywa gola na samym początku spotkania, ale wy naprawdę musicie we mnie uwierzyć, no bo wiecie, ja mam umiejętności, nie? Szewczenko, genialny dribbling, podanie oczywiście od Krychowiaka, strzał z lewej nogi jeden do jednego przed końcem pierwszej połowy, no to klasyka, zdobywam gola.
Adrenalina w mojej krwi buzuje, no i chcę więcej. No nie, mój przeciwnik też chciał więcej, no i <laughs> Kruse trafia drugiego gola chwilę po tym, jak ja tego gola zdobyłem. I tak jest, ta adrenalina wyparowała niczym mój mózg w niektórych momentach, no ale spokojnie, jak na wojnie. Gajos na boisku, tak, wpuściłem Gajosa za tego, no bo cholera, dlaczego nie? On naprawdę grał dobrze, dobrze dla naszej drużyny, czyż nie? No czasami tak. Lam chciał podwyższyć prowadzenie, ale nie wyszło, jednak patrzcie na to, podanie do Krychowiaka. Szczerze to ja byłem pewien, że to był Szewczenko, dlaczego? No bo cholera. Krychowiak zdobył tak przepiękną bramkę. Wczoraj widziałem komentarz, że wow, przelobowałeś, gratulacje Damian, ty amebo. No ale cóż, teraz lepszy lobik niż Messiego, no bo Krychowiak, ludzie, Krychowiak z takim lobem. Messi kto? Tylko tyle mogę powiedzieć, aż mój przeciwnik się z grobu odezwał. Koniec końców dwa do dwóch, remisik punktów ulepszenia dwadzieścia cztery, mecz z Hitlerem oraz Lacazette. Wiedziałem, że nie będzie łatwo, choć tak z jednej strony, a właściwie z trzeciej strony, z czwartej, z siódmej strony, tak patrzę, jakiś żal na prawej obronie, to dobra, spokojnie go okiwam, pierwsza połowa się zaczęła, pierwsza połowa się skończyła, no niestety bramkę zdobywa Trasa oraz przegrywam jeden do zera, oczywiście w niebo wzięty nie byłem, właściwie byłem na drodze do piekła po tym, jak Ben Arfa trafił na dwa do zera, cholera, dwa gole, dwa gole od słupka i wiecie co, ja stwierdziłem, że ja jestem P L K D, ja jestem Damian, ja, ja jestem w stanie, ja jestem w stanie odpowiedzieć w jeszcze lepszy sposób i obserwujcie uważnie, nie mrugajcie, ponieważ przegapicie moją najpiękniejszą akcję w tej grze. Prostota, ludzie, prostota, tiki-taka. Gdyby to był zwykły fut, który pojawi się wkrótce na kanale w tym tygodniu, może nawet jutro, jeśli będę miał humor, nazwałbym to diki-taką. Genialna drużynowa akcja i wykończenie Stoiczkowa. Piłka odbiła się od poprzeczki, prawda? Tak, od poprzeczki, czy słupek? Słupek. Sorry, mam czasami zeza. Czerwona kartka dla Figo, ale to akurat nic ważnego, to jakoś nie wpłynęło na losy spotkania, no bo chwilę później zdobyłem kolejną bramkę. No nie, nie tak, w taki sposób. Brzydki, no ale gol to gol. Byłem zadowolony, no bo tak patrzę na zegarek, dwanaście minut do końca, no to będzie punkcik. Cholera, byłem w błędzie. Adolf H. w polu karnym. Majestatyczny gol, niczym jego wąsik, trzy do dwóch, no to byłem w tarapatach. I tak sobie myślę, dobra, kończę ten mecz w dziesiątkę. Jestem w dupie. Dobra, lepsza dziesiątka niż ósemka, jak to kiedyś bywało w tej serii. No ale no niestety, no nie wyszło. Griezmann w polu karnym cztery do dwóch, hasta la vista. Gwóźdź do trumny został wbity, przegrywam ten mecz, ale jako że jakieś tam bramki wpadły, no to punktów ulepszenia mam dwadzieścia osiem. Za Figo wpuściłem Douglasa Costę. Mój przeciwnik był podniecony, że zobaczył Giggsa w moim zespole, no to co mogę powiedzieć? Mecz się rozpoczął, zapowiadało się niesamowicie, no bo wow, przeciwnik podjarany, dupa, yy, koniec meczu, rozłączony zostałem, oczywiście mecz przegrany, dwadzieścia osiem punktów nadal, skład z Bundesligi, Aubameyang oraz Müller na napadzie, choć tam jeszcze inni ciekawi gracze byli, dośrodkowanie i Stoiczkow trafia do siatki, tak jest, wreszcie mi wyszła wrzutka. Wynieśnicie, trafiłem po dośrodkowaniu i tak stwierdziłem, że zawsze będę naciskał X razy dwa. Tutaj świetna interwencja mojego piłkarza, jednak Götze zasadził armatę z dystansu, no dobrze, że nie trafiło w mojego bramkarza, bo pewnie by go całego połamało. jeden do jednego w czterdziestej piątej minucie. Niestety mój przeciwnik w posiadaniu piłki, no żartuję, fantastyczny odbiór i Grzesiu Krychowiak do Szewczenki. dwa do jednego, właśnie o tym mówiłem, Krychowiak, skarb.
Mam nadzieję, że dostanie kolejną kartę Team of the Year w grze. To znaczy wcześniej jej chyba nie testowałem w piętnastce, no ale w szesnastce, oj, znajdzie się dla niego miejsce. Wracam do normalnego futa jutro. Fekir i spółka będą czynić cuda. Dobrze, Douglas Costa w polu karnym trzy do jednego. Szewczenko fantastycznie unosi piłkę nad bramkarzem, no i ten mecz to pewne zwycięstwo, czyli tak właściwie to jakiejś tragedii nie było, jednak ciągle ja sobie w głowie myślę, że to jest Liga czwarta, ja powinienem wygrywać pięć do zera, sześć do zera, siedem do zera, osiem do zera, dziewięć do zera, dziesięć do zera, jedenaście do zera, dwanaście do zera i wiecie, o co chodzi. dziesięć punktów na moim koncie to chociaż się w tej czwartej lidze utrzymuje. trzydzieści siedem punktów, tak jest, to oznacza, że w kolejnym odcinku zobaczymy nową legendę. No ale fajnie się ten mecz rozpoczął w dwudziestej piątej minucie. Mhm, jeden do zera. Figo trafia do siatki. Wreszcie zobaczyliśmy gola w wykonaniu Portugalczyka Si. No i dupa. Po raz kolejny zostałem rozłączony. No i co mogę powiedzieć? Ja dziękuję wam za oglądanie. Jutro normalny fut, ponieważ tam jestem w niskiej lidze i będę czuł się swobodnie na swoim poziomie. Ja dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego dnia. Może kiedyś zobaczymy Ronaldo w drafcie. Cześć!